No cześć, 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 witam wszystkich na moim kanale, więc w tym odcinku zbudujemy statek. Żeby zbudować statek, naciskamy B i to nam mówi, to będzie cię kosztowało 500 iron, które stracimy, ponieważ taki jest początkowy koszt statku. My je tracimy. Ok, i pisze nam nazwać statek. Jak nazwiemy nasz statek? Nazwiemy nasz statek Wujek. Klikamy to OK. I to nam powiedziało OK, minus 500 mamy punktów. Fajnie. I to jest nasz statek. Nie, nie, nie. Jeszcze nie jest nasz statek. Naciskamy B ponownie. Nacisnęliśmy B ponownie. I teraz jesteśmy w modzie budowania. Gra jest zapauzowana, ponieważ tak ustaliliśmy opcję. Ok. Pierwszy blok. <clears throat> Pierwszy blok to jest tak zwany founding block. Founding block to jest blok nie do wymazania. Nie powinniśmy go wymazywać, ponieważ jak go chcemy wymazać, to on nam mówi, hej, to jest root, tak, przepraszam, root block. To jest korzeń, to jest główny blok i od niego się zaczyna cały statek, więc ten blok jest nie do wymazania. Ok? A to jest nieprawda, ponieważ tu jest safe mode. Jak wyłączymy safe mode, to możemy go wymazać. Z tym, że wymazanie root bloku powoduje oczywiście to, zgadliście, że statek zostanie wymazany z gry, więc zniszczymy ten statek, więc nie chcemy tego. Zawsze lepiej budować safe mode, żeby było włączone, żeby przypadkowo go nie wymazać. Ok, więc zbudujemy nasz pierwszy statek. Nasz pierwszy statek będzie z iron. A tak naprawdę nie, zbudujemy z titanium. A pokażę tutaj, że mamy iron, titanium, naonite, trinium. I teraz tak, a różne, w zależności jaki surowiec używamy, mamy takie bloki, które są w każdym surowcu, ale niektóre z tych materiałów, surowców nie mają niektórych bloków. Na przykład, żeby zdobyć hangar, musimy zdobyć trinium, żeby zbudować hangar. Żeby zbudować generatory, które wytwarzają energię, albo baterie do energii, albo integrity, musimy mieć titanium. <clears throat> Natomiast iron też nie jest w kij dmucha, mimo że jest najcięższy. Ma coś takiego, co nazywa się inertia dampener. Inertia dampener to jest hamulec. Hamulec w kosmosie? Tak, jest niesamowicie ważny. A tutaj mamy początkowe dane, więc acceleration to jest przyspieszenie, deceleration hamulec, max velocity to jest jak najszybciej możemy lecieć, a yaw jest lewo-prawo, pitch jest w górę, w dół, a roll jest, zaraz pokażę, co grają w War Thunder, to wiedzą.
Firepower, siła ognia 0, nie mamy uzbrojenia. Required energy, czyli ile statek kosmiczny potrzebuje energii, żeby wszystko działało dobrze, 4 megawaty. Generowana energia, ile statek automatycznie generuje, 500 megawatów. Baterii mamy, energii możemy mieć w baterii 20 gigajoulów. Giga, to już nie mega, tylko gigawatt, gigajoule, to jest coś innego. To jest <laughs> większe. Teraz jak się oddalamy myszką, możemy zobaczyć, że jest strzałka z lewej na prawo, to znaczy w tamtym kierunku lecimy. Więc warto by dać silnik z strony, warto by dać silnik tutaj, z tej strony. I teraz jak dajemy, <clears throat> jak naciskamy tutaj jakiś blok, ok, to mamy teraz takie opcje, że możemy nacisnąć Q i wtedy go robimy na trzy wymiary. Zmieniamy mu, czy on jest szerokość, długość i ten trzeci wymiar. <laughs> A możemy też nacisnąć kontrolę i w zależności na które płaszczyznę myszka jest skierowana, to on zrobi taką szerokość i długość, na jaką płaszczyznę jest skierowana. Więc jeżeli na przykład damy sobie, a może zrobimy to z iron, jeżeli damy sobie coś takiego, powiedzmy, ok, to teraz jak weźmiemy sobie następny kwadracik, następny do budowy, to jak damy kontrolę to tutaj na tą płaszczyznę, to widzimy, że szerokość i długość jest taka, jaka powinna być. Natomiast jak ją damy tutaj, to jest taka, a jak ją damy tutaj, to jest taka. Widzimy? Ok, ma sens? Ma sens. A jeżeli coś się nie podoba i coś spieprzyliśmy, to możemy to albo zrobić delete, albo undo i wtedy zwracają nam nasze surowce. To nie jest problem. A więc pierwsze, co chcemy zrobić, <clears throat> uważam, to zrobić z titanium, bo mamy trochę titanium, zrobić tutaj załogę, więc naciskamy titanium. Wy możecie zrobić z iron. Jak nie znajdziecie titanium w tym systemie, możecie zrobić statek początkowy absolutnie z iron. To nie jest problem. Więc ja zrobię crew quarters. I czy dodamy go? Nie. My chcemy zmienić ten początkujący root block na załogę. Więc naciskamy środkową myszkę. Aha, jeszcze pokażę Wam, że jak mamy select bloki, to możemy używać myszkę lewą, a środkowo jak klikniemy gdzieś, gdzie nie ma bloku, to deselekcja jest wtedy. I teraz nie mamy nic selekcjonowanego. Ok? Środkowa myszka na puste pole deselekcjonuje. Więc my chcemy Mamy tutaj crew quarters. Chcemy selekcjonować, zrobić tego Iron Hulla. Naciskamy Alt, ALT, lewy i pokazało się tutaj taki symbol. To znaczy, że jak jesteśmy myszką, pokazujemy ten blok, to on mówi: transformujemy to w crew quarters. Dobrze. I pokazało nam się crew, może mieć 16 załogi, mamy 0. Fantastycznie. Czyli ten root block został zmieniony w załogę teraz. Fajnie. Następna rzecz, co chcemy, to chcemy troszeczkę mieć. Czy chcemy cargo? Nie chcemy nawet cargo mieć. Weźmiemy teraz silnik i teraz, jak mamy tak silnik zrobiony, możemy używać Q, możemy też używać ASD. Może to pokażę. To jest A na takiej płaszczyźnie i po prostu ja ruszę myszką. To jest S, a to jest D. Czyli widzicie, ten edytor jest bardzo silny, bardzo powerful. My teraz zrobimy taki silnik i zobaczcie tutaj na prawo, jak doczepiamy ten silnik, w zależności, gdzie jest doczepiony, jaką ma wielkość, to on jaką ma moc tego silnika jest, w zależności, jak jest wielki, nie? Więc zobaczymy teraz, że tu mam max velocity plus 184 metrów na sekundę, to jest plus, plus i to 75 dodajemy do 184, i acceleration, przyspieszenie ma 706, to jest speedy boy. Ok? Możemy go zrobić jeszcze większego. I teraz on ma, zobaczcie, acceleration i velocity taką. Jak mu damy na początku, to nie zmienia w ogóle faktu. Ok, więc damy mu coś takiego, <clears throat> żeby on był szybki. Więc to jest nasz pierwszy statek, nie? Ok, naciskamy Escape. Fajnie, dajemy do przodu W. Lecimy! Woo! A chcemy zakręcić lewo, prawo, nie daje. QE, nie daje. AD, nie daje. Dlaczego? I jakoś wolno hamuje. Naciskamy B natychmiast, ponieważ nie mamy hamulca, ale jeszcze ważniejsze jest to, że nie mamy thrustera. Thruster to są specjalne silniki, które właśnie, jak widzimy, mają silniki, które działają na wszystkie cztery strony <clears throat> i one pozwalają nam robić trzy rzeczy. Yaw, pitch i roll. Yaw, pitch i roll, czyli lewo, w prawo, góra, w dół i rolować. Więc możemy dać tutaj sobie Coś takiego zrobić, żeby on był coś takiego. I widzimy, ma yaw lewo, prawo ma 1,1, ma 4 pitch up and down i ma 3,47 rolla. Więc damy mu coś takiego. Tutaj mu damy też malutkie. Jeszcze następna rzecz. Naciśniemy R. Możemy go, tak jest, możemy go, moi drodzy, a możemy go obracać, jak tylko chcemy. Okay? Widzimy to? O, nie, nie udało się. Delete. Przepraszam. Undo i damy mu tutaj, ok? Więc on ma teraz dwa te thrustery i ma yaw, pitch i roll ma 4. 4 jest maksymalnie, 0 jest minimum, czyli w ogóle nie możemy się obracać, ani skręcać, ani w lewo, w górę, a 4 jest maksymalnie, to jest bardzo zwinny chłopiec. I to nam wystarczy. Następna rzecz, co chcemy zrobić, to chcemy dać Integrity Field Generator. To jest Integrity Field Generator i pokazuje się takie pole dookoła tego statku. To nie jest tarcza energetyczna, to jest generator Integrity. Integrity, ten blok pozwala nam, tutaj piszę na prawo, przeczytajcie, 25% jest ważne, to oznacza, że jak oni nas strzelą na 100 punktów, na 100 punktów bólu w dupę, to my tylko będziemy 1/4 z tego strzelenia albo z tego zderzenia z asteroidem brać na klatę. Zrozumieliście? Bardzo prosto. To po prostu o 3/4 robi statek silniejszy. Więc trzeba po prostu tak dać, żeby on był minimalny i żeby cały ten statek był w tej osłonie. I teraz patrzymy, i teraz w zależności jak mamy, jak teraz bierzemy ten integrity, to statek zmienia kolor i patrzymy, czy cały jest w tym kolorze. Jest w tym kolorze, to znaczy statek jest zdecydowanie teraz silniejszy. Następna sprawa, co chcemy patrzeć, to jest to, że Required Energy i Generated Energy, czyli ten Integrity Generator dał nam przecinek, tam 5 więcej energii zużywamy. Więc troszeczkę zbudujemy tutaj energii mu, co daje mu generator. I teraz chcemy dać mu generator, ale chcemy dać mu z obu stron. Więc damy mu mirror. I teraz jak z tej strony dajemy, ok, to mu da ten generator energii właśnie. Albo możemy nawet, to mu da z obu stron. Jak damy na przykład tutaj generator i damy na przykład tutaj generator i możemy go A troszeczkę dać wyżej, niżej i tak dalej. Przepraszam, A możemy mu tak dać.
Ok. I teraz patrzymy, on energii produkuje 623, a używa 114. Jeżeli produkuje więcej, generowana energia jest większa niż required, to jest dobrze. Im więcej energii produkujesz, tym lepiej dla ciebie, ponieważ hiperprzestrzeń skoki, jak też używanie afterburnera, używa zdecydowanie więcej energii. A zapomniałem o czymś bardzo ważnym, który tylko ma iron. A może to pokażę. Więc to jest nasz statek i możemy iść w lewo, w górę, w prawo i wszystko dobrze. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda teraz. A, tak. I tak, zobaczcie, jak to się świeci. I hamujemy, nie, nie hamujemy tak źle, ponieważ te thrustery, one też hamują, czyli nie jest źle, ale my sobie jeszcze damy, który jest tylko na Iron Dampener i damy go tutaj na początek i tutaj nam pokazuje deceleration, to nam pokazuje, że on będzie dobrze skręcał. I jak dodaliśmy taki blok, nie skręca, przepraszam, hamował, hamował, to jest deceleration, to jest hamowanie, więc on teraz hamuje na 361, to jest bardzo, bardzo dużo. Może nawet za dużo, nie musi aż tak hamować. Taki mały mu damy. I ma 3 razy więcej energii produkuje, niż wymaga. To jest w miarę fajnie. I teraz warto też sprawdzić tutaj tą integrity, czy cały statek jest właśnie integrity jest działa, jak dodaliśmy takie nowe bloki. Wszystko działa. Fantastycznie. Więc ostatnia rzecz, my chcemy, żeby to był górnik, więc mamy dwie górnicze. I możemy ją dodać tutaj, tutaj, gdzie tylko chcemy. My teraz damy ten mirror, żeby je dodać tutaj na górze i jak dodamy z jednej strony, to się pokazuje nam z drugiej też automatycznie. I teraz mamy właśnie dwie wieżyczki i to jest nasz pierwszy statek. Wygląda beznadziejnie, ale to jest taki starterowy, początkowy i wszystko chciałem wytłumaczyć. I jest tutaj napisane, że nasz statek nie ma załogi, a tutaj jest potrzeba nam miners, czyli miner to jest górnik. Więc na tej trudności za darmo nie dostajemy załogi. Pierwszych czterech na weteranie i na normalnej dostajesz załogę za darmo, pierwszych czterech. Więc żeby zdobyć załogę, musimy się zadokować na jakąkolwiek stację, na przykład na tą. I piszę tutaj interact, ale piszę też dock. Widzimy ten dock tutaj. A jak jesteśmy w pewnym zbliżeniu do jakiejkolwiek stacji, pokazuje się później hold F, tractor beam.
Bzzz, widzimy to? I on automatycznie dokuje każdy nasz statek, że nie musimy się zbliżać, bo jak możemy rąbnąć tę stację i jak rąbniemy w stację, to nie dość, że zniszczymy siebie i stację, to jeszcze oni się obrażą na nas i będą naszymi wrogami. Więc to jest Repair Dock. My chcemy wziąć czterech załogi. I teraz nam wyskoczyło, że nie ma, mamy załogę, to tam to zniknęło, ale nie mamy miners. Jak to nie mamy miners? No nie mamy miners, ponieważ jak pójdziemy na P i pójdziemy na crew, mamy czterech crewmenów, którzy nie są, nie daliśmy ich nigdzie do żadnych obowiązków, nie mają pracy. Mamy po prostu cztery załogi, członków załogi i oni nic nie robią. Więc możemy teraz robić to manualnie. I na przykład dałem manualnie i teraz mamy 2 na 4, czyli strzela tylko jedna strzela, tylko jedna strzela działko. I teraz zobaczcie, to działko się obraca, a drugie stoi, ponieważ tylko 2 na 4 jest. A warto zrobić... Wii! Przepraszam. <laughs> Warto zrobić tutaj auto assign i wtedy on automatycznie doda tam, gdzie trzeba tych ludzi. I to jest nasz pierwszy statek. I ten statek, jak widzimy, on jest beznadziejny, chujowy, ale wystarczy nam na początek. Ale powiem wam prawdę, że ja nie chcę być tu górnikiem, ponieważ to mnie... O kurde, jak się rozbije o to. Ponieważ ja nie chcę być górnikiem, bo mnie to nudzi i nie chcę po prostu tutaj, ale to białe chyba złapię. Ponieważ białe zobaczyłem. On jest bardzo speedy boy. Teraz, jak mamy taki statek, to widzimy ten drift, nie? Jak celujemy, jak znajdziemy coś, do czego chcemy documować czy dobić, to chcemy... Momencik, piraci atakują system. A muszę uciekać, bardzo przepraszam. A, rzucili do mnie torpedę, więc było niedobrze. Okej, teraz piraci oni zostali zaatakowani przez osłonę. To nam są już niegroźni, bo przestali atakować nas. I teraz wyskoczyły tutaj jakieś takie fajne rzeczy. Zaraz zobaczymy. Ponieważ wraki robią, czasami dropują fajne, fajne rzeczy.
Widzimy, tą torpedę leci, ale zaraz zostanie zniszczony. My oberwaliśmy, jesteśmy teraz hull na 67%, więc oberwaliśmy nieźle. Ale osłona systemu jego załatwiła i proszę zobaczyć, tutaj dropnęło takie kolorowe światełka. Co to są te kolorowe światełka? Zaraz zobaczymy. I dobrze, że to się stało. To są moduły. I te moduły, jak my podejdziemy do nich bliżej, te moduły nasz statek ściągnie. I to są moduły bardzo fajne, które, no tutaj były gdzieś białe, nie widzę teraz, bo zgubiłem, o tutaj jest, które możemy sprzedać albo użyć w naszym statku. Więc bardzo dobrze ci piraci zaatakowali. Trzeba było pokazać wam to. A powiedziałem, nigdy nie celujcie na asteroida, ponieważ możecie się nabić, jak widzimy. Odejdźmy trochę. Jesteśmy za blisko, nie mogło się nawet te wieżyczki w ogóle straciliśmy, bo oni strzelili w te wieżyczki i myśmy je stracili na statku, ale się pokazały z powrotem. Wszystko, co jest wieżyczki zniszczone, pokazują się z powrotem, tak samo jak moduły się pokazują z powrotem na statku. Nie na statku, tylko w naszych surowcach. Ale jak statek nam zniszczą, to tracimy ten statek, chyba że kupimy Reconstruction Token. Więc w następnym wideo pokażę Wam, jak się reperuje statki Reconstruction Token i na czym to polega. Wszystkim mówię do zobaczenia.